Hej, tu Alcove, a to Fundamenty Ligi, czyli seria, która ma pomóc Wam zrozumieć, co się dzieje na mapie, jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z ligą, lub jeśli posiadacie już pewną wiedzę i po prostu chcecie ją pogłębić. Dziś zajmiemy się proxy farmingiem. Czym on jest, kiedy i po co go używać. Najprościej mówiąc, to farmienie fal minionów między wrogimi wieżami, pomiędzy tier 1 i tier 2 lub tier 2 i tier 3, zamiast robić tego tak jak zwykle, czyli na swojej linii. Proxy farming stosowany jest głównie przez toplanerów, takich jak Singed czy Sion, z powodu ich słabego laning phase'u we wczesnym etapie gry. Jak on działa? W praktyce wygląda to tak, że przykładowo Sion wchodzi między wieże i tam szybko czyści falę. Dzięki temu przeciwnik ma dwie opcje. Gonić za wrogiem i starać się go zabić. Jeśli mu się uda, oczywiście zdobywa złoto, ale musi pamiętać, że straci część fali minionów, która rozbije się pod wieżą. Lub farmić pod wieżą i pogodzić się z faktem, że nie może ruszyć się spod wieży bez pomocy swojej drużyny. Co zyskuje się dzięki proxy farmieniu? W trudnych matchupach, zamiast zmagać się z przeciwnikiem, który może mieć lepsze obrażenia, sustain albo przewagę zasięgu, po prostu unikasz bezpośrednich starć, przechwytując falę minionów za wrogą wieżą, zanim te dotrą na linię. Dzięki temu farma staje się bezpieczna, bo nie musisz obawiać się wymian czy agresji ze strony przeciwnika. Możesz spokojnie zabijać miniony, zdobywając złoto i doświadczenie bez ryzyka utraty zdrowia lub śmierci. Co więcej, skuteczne proxy farmienie często prowadzi do tego, że twój przeciwnik na linii przez brak umiejętności farmienia traci farmę, bo miniony, które miałby last hitować, giną pod wieżą. No i nie oszukujmy się, proxy farming potrafi też nieźle wkurzyć przeciwnika. Wielu graczy po prostu się tiltuje, bo mają wrażenie, że nie mogą nic zrobić. Albo próbują cię gonić i marnują czas i expa, albo stoją bezużytecznie pod wieżą, nie mając możliwości, żeby pomóc drużynie. Podsumowując, proxy farming to nie tylko sposób na bezpieczną farmę, ale też technika, która pozwala zdobyć przewagę strategiczną, kontrolować tempo linii, tiltować przeciwnika i wymuszać na nim niekorzystne decyzje. To świetne narzędzie, szczególnie wtedy, gdy bezpośrednia walka na linii nie wchodzi w grę. Jeśli chcecie sprawdzić proxy farming bardziej w praktyce, zobaczcie linki w opisie. Dzięki i do usłyszenia.